No hejka, co tam, jak tam? Doomer Jack z tej strony, witam was w kolejnym Piątku Grozy! Tym razem w grze pod tytułem Anxiety Lost Night. Jak zwykle z serwisu Indie Gier itch kropka i o. Ale nie zapomnij o sucharku. Jak nazywa się wóz, którym jeździ radio? Radiowóz! <laughs> Gra jest podobno o tym, że musimy wydostać się z samochodu i przeżyć. Także nie przedłużamy i wjeżdżamy w Anxiety Lost Night. It's okay. Okay. Everything is gonna be alright. Just need to calm down and drive. It's okay, just a little bit more. What? No, not again. Not now! Shit, come on! Nie odpala nam się fura. Wow, komiksowa grafa. No dobra, co my tu mamy? A, okej. Okay. Czy ja się mogę ru-, nie mogę. It's dark outside. Przede wszystkim to jest mgła. Drogi bohat-, creepy, drogi bohaterze, czy tam bohaterko. There should be a bus station nearby. Wow! Co za dźwięki? I need a map. There's one not far from here. Yoo-hoo! National Parks. I should be able to walk there. Okay. I have to go outside. Dobra. Drop? Aha, okej, taka mechanika. I need a key. Dobra. A. Aha, dobra! Myślałem, że mam klikać w, w odpowiednim momencie. Nie działa? Eee. Ło! Ej, tu jakieś stwory są. Co tu się stało? Czemu takie zakrwawione? I should have left it there? Where? Czy ja się... Nie, nie mogę się zbliżać. Dobra.
Czy ja mogę wyjąć ten kluczyk? Jakoś? No tak. Okej. O, telefon w końcu. His number? Kogo number? I should have the business card somewhere. W torbie? No nie, tu nie. <laughs> Jakieś dziwne dźwięki. Torby nie mogę otworzyć. Gdzie ja znajdę business card? Halo. Tu! O to chodzi. jeden trzy zero sześć siedem siedem cztery i dziewiątki.
Garage here.
Aha.
Sorry, we're about to close soon, ma'am.
Bzd. Hi, it's me.
Oh, ma'am? What's wrong?
What's wrong? Są stwory. Car won't start, I need your help.
I hear you. Signal's bad. Where are you, ma'am?
Ja nie wiem, gdzie jestem. North Route of the National Park.
What? You're, you're doing there? At this time?
Przerywa. Just shut up and help me. <laughs>
I'll be there in an hour.
Okej. To fajnie. No! Can't wait that long, just walk me through it. What should I do?
Alright. Try to turn off your electronics on your car. It worked last time, right?
Całą... Aha. Całą elektronikę musimy rozwalić. Co się stało? Aha, już. Yy, nie. Yy, jak wyłączyć elektronikę? Halo. He gave me note. Where is it? Grab, drop. A note. Lisa Madison. Ale co? No to jest moja... Eee, co to? Eee, <laughs> Siema. Oh, fuck me! What? Okej, co tu się dzieje? When you have some electrical issues, turn off air conditioner, every lights, wiper, unplug your radio. Pressing the horn also make it worse. Remember, don't turn all... Co? All devices in one time. Make sure all electronic devices are off when you start the ignition. Czyli tak, air conditioner.
Dobra, mamy śrubokręt. On jest zakrwawiony w ogóle, what the fuck. Benzo, coś tam, coś tam. Jakieś leki, pewnie na jakąś deprechę albo coś. Dobra. Air conditioner, grab, drop. Siup. Radio. Aha, muszę... Ktoś chodzi na zewnątrz. <laughs> Szybciutko te... Też te, te kurde... Eee, śrubki. Zabrakło mi słowa. Okej. Wyłączone. Co tam jeszcze mamy? Eee, lights wiper. Ktoś tam przebiegł. Grab, drop. Nie! Wiper off. <laughs> Grab, drop. I jeszcze raz, próbujemy. Come on! Come on! <laughs> Nie! <laughs> Zapomniałem o lampce! Chyba. Dobra, jedziemy jeszcze raz. It's okay, P P P P P P, jedziemy. Ta laska jest jakaś popieprzona, ona kogoś zabiła, słuchajcie. Czy musimy od nowa, czy to się jakoś zapisało może? Chyba musimy od nowa. Okej. Aha, mieliśmy nie naciskać w klakson, no tak, brawo ja. <laughs> Creepy. Dobra, chyba damy radę teraz. Trzeba tą lampkę z, z, zgasić. Zapomniałem o niej. I need a map. Tak, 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 wszystko jest okej. Co tam było dalej? Koszula. Ona kogoś zabiła, albo to, albo to my jesteśmy zranieni. Kurde, no ma klimacik ta gra. Ło! Dobra. No to wiadomo, że jest zamknięte. Kugar, no, srugar. To trzeba chyba przekręcić, żeby było wiadomo, że nie działa, co nie? Didn't have number. Proszę, tutaj. Dzwonimy.
Garage here.
I szybciutko.
Sorry, we're about to close soon, ma'am.
Skipujemy. Eee. Aj. Dobra, bierzemy klucz. Teraz znowu będzie ten jumpscare? Ta. Eee! <laughs> Dobre, dobre. Bierzemy screwdriver. Leki. To czytamy. I szybciutko. Air conditioner. Światełko off. Światełka off. Tutaj zakręcamy. Odkręcamy raczej, co ja pieprzę. No, Halko, kolejne. No tak, followujemy. Instruction, spokojnie. Telefon też mam wyłączyć? No dobra, to teraz chyba wszystko? Wow! A to co? Halko. Czy to zadziałało? Nie działa. Co jest? To tylko odpalę, nie, off. Ej, to się znowu zapaliło. Co jest? Nie wiem, co to było. Nie chcę wiedzieć. Halo. A. Wipers off. Ja chyba się muszę śpieszyć, bo ten potwór przyjdzie. Nie! Miały być wipersy! A nie odpalanie. God damn. Co jest? Co ja jeszcze mam zrobić? A, znowu się światło palą? Nie, teraz się palą. A, były zapalone jeszcze ten, włączona wentylacja. Ja pierdzielę, what the fuck. Aaaa! Drop! No come on! What? Byłem za wolny? Eee, dobra, próbujemy jeszcze raz. Ale to już ostatni raz. Bo to coś za długo trwa. Dobra. Yy... Od czego zaczynamy? Od próby odpalenia samochodu? Nie chcę nawalać w ten klakson, bo on jest cwany. No dobra, raz może. Okej. Okay. Ej, no come on. Dobra, I need a map, mamy. Trzeba się śpieszyć. Yy, dobra, teraz tak.
Dobra, dobra, no. I have to go outside. Ja wiem. Okej. Pierwszy jumpscare za nami. Nie, to wcale nie był kuguar. Start the car again? Po co? Ej, tu się coś zmienia, czy ja mam wrażenie? I jeszcze raz dzwonimy.
Garage here. Sorry, soon, ma'am.
Przeskakujemy. Szybciutko tutaj. Może bierzmy tylko kluczyki. Szkoda czasu na patrzenie w... Aha, no tak, zapomniałem o tym. <laughs> Dobra, jedziemy screwdriver, jedziemy tak i wyłączamy po kolei. Siup. Raz. No, come on. Kolejne. Dwa. Tutaj wyłączmy. Jeszcze przekręćmy. Tu przekręćmy. Światła w dół. I próbujemy odpalić. Okej. Teraz znowu są światła, widzicie, odpalone. Nie skumałem tego wcześniej. Okej. Wipers w dół. Nie, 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 nie. To nie to. Wipers w dół. Gasimy światło. Tu gasimy. I próbujemy jeszcze raz. On jest coraz bardziej zniszczony, ten chłopak, zauważyłem. Grab drop. Światła. A nie, zapaliłem je! Boże, nie! Gasimy. Szybko, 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 szybko. Skubany. Nie, no come on! Come on! <sighs> Come on! Przecież robię wszystko tak szybko, jak mogę. Może ja mam światła najpierw wyłączyć? God damn, dobra, ostatnia próba. Jak się nie uda, to jestem frajerem. No Boże, no fajne wszystko, ale czemu takie irytujące?
No dobra, no. Zaczynamy. Szybko, szybko. Jedziemy. Ja czasami nie widzę różnicy, kiedy jest to światło, te światła samochodu są odpalone, a kiedy nie są. Ale teraz już wiem, że się świeci ten drążek. Dobra. I nie wiem, może jak ten potwór jest, to najpierw musimy światła wyłączyć? Dobra. Tutaj mignęło. Próbujemy odpalić, nie działa. Save his number, dobra. Ech, bardzo bym chciał to skończyć, słuchajcie, ale no...
Roger. Sorry, we're about to close soon, ma'am.
Upierdliwa jest ta gra. Trochę. Dobra. B. Dobra. Instrukcje, nie wiem, czy one są potrzebne, czy nie. No ale jedziemy. Wyłączamy. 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 Kurde. I odkręcamy. Follow the instructions. No tak, robimy, spokojnie. Wiecie co, ja za każdym razem najpierw skończę, najpierw wyłączę światła. I wipersy też. Dobra, wszystko wyłączone. Teraz tak, zacznijmy od świateł. Teraz szybciutko tu, tu. Dobra, chyba jest ok. Teraz szybko wycieraczki. Światło. Air conditioning. I odpalamy. I teraz szybko światło. Wipersy. Światło. Air conditioning. I odpalamy. Fuh! It's not my fault. It's not my fault. I deserve a better life. I deserve more. Tak! Ja też zasługuję na więcej. Why? Bo przeszedłem grę. I jumpscare na koniec. Mówiłem? <laughs> Aha, i rozpieprzyliśmy się. Yy, to chyba niedobrze.
Coś więcej? Credits. Uff. Na koniec adrenalinka była, powiem wam. Powiem wam szczerze, że ta gra ma chyba kilka zakończeń z tego co wiem. I zastanawiam się, czy nie miałem teraz może jakiegoś złego zakończenia w związku z tym, że wszystkiego w tym ostatnim przejść, podejściu nie kliknąłem. Tej zakrwawionej koszuli, tych leków, tej mojej, yy, tego mojego prawa jazdy. Ale nie chcę już przedłużać, nie chcę was tutaj dłużej trzymać, także spróbujcie przejść to sami, odkrywając wszystkie przedmioty i będąc tak szybkimi, żeby potwór was nie zjadł. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na dole macie opis, w opisie na dole macie linka do gry i macie również tam linka do mojego fanpage'a na, na Facebooku. Zapraszam do polubienia, żeby być na bieżąco z aktualnościami. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Czy to Piątku Grozy, czy to innej serii. Trzymajcie się. Elo!